Jesteśmy w procesie budowania poczucia własnej wartości. Dzisiaj punktualnie, więc mam nadzieję, że wszyscy również za chwileczkę będziecie ci, którzy chcą pracować nad poczuciem własnej wartości. A że jest to transmisja online, dla tych, którzy trafiają, powiedzmy, nie w trakcie transmisji online, a później, to musimy chwileczkę poczekać, taka krótka informacja, aby wszyscy ci, którzy chcą pracować nad swoim poczuciem własnej wartości, silnym, zdrowym, ugruntowanym, mogli się tu pojawić. Więc witam bardzo, bardzo serdecznie. Ja mam kawkę, więc cierpliwie będę mógł poczekać. Dzień dobry, dzień dobry. Niestety nie mam podglądu, ile osób się pojawiło. Nie wiem, coś pewnie naklikałem w ustawieniach. Więc dajcie mi znać, jeżeli już jesteście. I oczywiście pracujemy tak jak przez dłuższy już czas nad silnym, zdrowym, stabilnym poczuciem własnej wartości. An, dzień dobry. Cześć, dzień dobry, witaj. Co ja tutaj naklikałem, że ja nie mam podglądu? Kto jest? Kto jest tutaj? No nic. Widocznie tak po prostu ma być, tak? Witam serdecznie wszystkich. Marta. Cześć Marta. Witam bardzo, bardzo serdecznie. Dzień dobry. Anna, dzień dobry, witaj, cześć. Powoli łącza się rozgrzewają, więc za chwileczkę będziemy mogli wystartować. Mateo, dzień dobry, cześć. Elwirka, dzień dobry. Coraz więcej nas dzisiaj, super, świetnie, dziękuję za komentarze. To znaczy, że chyba jestem już na pewno widziany, słyszany i możemy działać. Świetnie. Dajmy sobie jeszcze dosłownie parę sekund na to, aby rozgrzewka poszła dobrze. Możliwe, że już Facebook tak obcina zasięgi. Mało treści jakichś takich, które pozwalają zwrócić uwagę, zatrzymać się, nikt się nie przewraca, nikt koziołków nie fika, więc idziemy z tym dalej, nie promujemy. Ale widzę, że Wy świetnie pomagacie mi w tym i gdzieś po prostu rozsyłacie, udostępniacie te nagrania, więc z automatu jest znacznie, znacznie lepiej. To świetnie pomaga również i innym, i Wam, jeżeli tylko będziecie w stanie udostępnić gdzieś na grupach, na swoim profilu.
Czy z YouTube udostępnienie na swoim profilu, czy z Facebooka. Nie ma znaczenia. Ważne, żeby gdzieś poszło to w eter. <laughs> Kawkę pij na obudzenie. No, trzeba się obudzić. Kawka o poranku jest ok. Już to czynię. Kawka jest dobra. Za chwilkę się obudzę. Medytacja będzie pobudzająca i relaksująca i wprowadzająca w dobry nastrój. Ok, więc powoli wystartujmy. Kilka osób już jest, więc myślę, że możemy zaczynać. Cytat na dzisiaj. Twoje cele są jak gwiazdy na niebie. Może nie możesz ich dotknąć, ale możesz nimi podążać. Twoje cele są jak gwiazdy na niebie. Może nie możesz ich dotknąć, ale możesz nimi podążać. Nasze cele. Często mamy ich tak wiele, a czasami warto trochę przesiać je, poszukać tego, co jest dla nas ważne w życiu, co powinniśmy osiągnąć, dokąd idziemy. Warto się zatrzymać czasami na chwilę i zadać sobie pytanie, gdzie jestem, dokąd zmierzam, jaki jest mój cel życia, co chcę osiągnąć w swoim życiu, dokąd chcę dotrzeć. A podczas naszych spotkań nasza podróż jest dość jasno sprecyzowana od samego początku. Od samego początku pracujemy nad silnym, zdrowym, stabilnym poczuciem własnej wartości. I krok za krokiem można powiedzieć, że to taka gwiazda, którą gdzieś tam podążamy, szukamy tej drogi, może inaczej, nie szukamy, bo droga jest odnaleziona. Idziemy tą drogą, która prowadzi nas ku zdrowemu poczuciu własnej wartości. Cel naszego spotkania, cel naszych spotkań, gwiazda naszego procesu, w którym się znajdujemy. Odbudowa utraconego poczucia własnej wartości. Co sądzicie o naszej drodze, o celu, którym jest odbudowa poczucia własnej wartości? Moim zdaniem, jeżeli tu jesteście, to właśnie chcecie albo je wzmocnić, albo je uzdrowić, albo je po prostu odnaleźć. Dajcie znać, jeżeli możecie podzielić się, na jakim jesteście etapie.
Mam trzy ważne cele, do nich potrzebuję cierpliwości, pisze Mateo. Świetnie. Trzy ważne cele. Tylko wprowadzić jeden, potem drugi, potem trzeci. Trudno jest wprowadzać wszystkie cele jednocześnie. Ale z pewnością, aby wprowadzić wszystkie w jakiejś kolejności lub może udać się nawet jednocześnie, warto pracować nad poczuciem własnej wartości. Widzę, że to robisz systematycznie. Łatwiej się realizuje każdy cel, jeżeli poczucie własnej wartości jest zdrowe. Jeszcze raz muszę przeczytać ten cytat. Twoje cele są jak gwiazdy na niebie. Może nie możesz ich dotknąć, ale możesz nimi podążać. Teresa, dzień dobry. Cześć, witaj. Dzień dobry. Ok, myślę, że te osoby, które chcą być na porannym live'ie, a nie odtwarzać to spotkanie, już się pojawiły, więc powolutku zaczynajmy. Znajdź sobie wygodną pozycję. Usiądź wygodnie. Przejdziemy przez afirmację, medytację, trening uważności. Tak, podstawowa medytacja i trening, który można zrobić o poranku. Elwirka, fajnie odkrywać samego siebie. Dokładnie tak. Fajnie jest zajrzeć w głąb siebie i zobaczyć, z kim ja żyję, prawda? Więc wróćmy do medytacji. Usiądź sobie wygodnie. Pomyśl przez chwilę nad swoim celem, który jest właśnie teraz, a jest nim odbudowa poczucia własnej wartości. Warto się na tym właśnie teraz skoncentrować. Weź przyjemny, głęboki wdech nosem, licząc do 7. Zatrzymaj powietrze, policz do 8. Wypuszczając powietrze, policz do 10. Postaraj się, aby wypuścić całe powietrze z płuc. Na koniec możesz zrobić takie, jakby wyrzucić resztkę starego powietrza z płuc. I zrób to ponownie jeszcze 3 razy.
Bardzo głęboki wdech. Zatrzymaj powietrze. Policz do 8, jeżeli możesz oczywiście. I przy wydechu do 10. Długi, spokojny, miarowy wydech. I jeszcze dwa razy. Rób wdech nosem. Zatrzymaj powietrze. Spokojny, miarowy wydech. Rób to w swoim tempie, tak jak możesz, tak jak potrafisz. Pamiętaj, to jest trening. Głęboki wdech nosem. Zatrzymanie powietrza, a przy wydechu rób wydech ustami. I zobacz, że gdy kontrolujesz swój oddech, twoje ciało się wycisza, uspokaja. Umysł zatrzymuje na chwilę, a ty koncentrujesz się właśnie na swoim oddechu. Teraz pozwól, aby oddychało już tobą. Twoje ciało, twój organizm robi to doskonale za ciebie. Ale ty, wpływając na swój oddech, możesz wpływać na cały swój organizm. Bo dopóki oddychamy, żyjemy. Pozwól, aby twój organizm oddychał za ciebie, a ty skoncentruj swoją uwagę na swoim oddechu. Zwróć uwagę, jak powietrze wchodzi do płuc i je opuszcza. Pobądź chwilę z sobą, obserwując swój oddech. A jeżeli pojawiają się jakieś myśli, zwróć na nie delikatnie uwagę, zaobserwuj je delikatnie i powróć do obserwacji swojego oddechu.
Pobądź chwilę z sobą. Obserwuj swój oddech. Jeśli pojawiają się jakieś doznania w ciele, po prostu delikatnie zwróć na nie uwagę. Pobądź chwilę z sobą. Zaobserwuj te doznania delikatnie i powróć do obserwacji oddechu. Zauważ, jak powietrze wypełnia całe Twoje płuca. Płuca się rozszerzają, a przy wydechu opuszcza powietrze Twoje ciało. Teraz, będąc w stanie uważności, zwróć uwagę na wszystkie swoje własne afirmacje, jeśli je masz. Obejmij je wszystkie swoim umysłem. I popłyń również w afirmacjach, zanurzając się w tych słowach. Zdrowie, dostatek, miłość, spełnienie, cel, radość, szczęście, pragnienie życia, rozwój, wzrost, wzrost w poziomach świadomości. Pozwól, aby te słowa budowały w Tobie obrazy. Obserwuj te obrazy, obserwuj te doznania. Delikatnie zwracaj na nie uwagę. Zdrowie, spokój, harmonia, przepływ życia, regeneracja, proces zdrowienia.
Pobądź chwilę z sobą jeszcze. A teraz przenieś swoją uwagę na dzień wczorajszy. Zaobserwuj wszystkie czynności i sukcesy dnia wczorajszego. Obejmij je swoim umysłem, zwróć na nie uwagę. Wyłuskaj wszystkie, choćby najdrobniejsze szczegóły i każdy sukces dnia wczorajszego. Mogą to być małe i drobne sukcesy, ale zwróć na nie uwagę. Teraz zastanów się nad celami na dzień dzisiejszy. Zwróć również uwagę na ten cel, który realizujesz teraz. Odbudowa poczucia własnej wartości, medytacja, trening uważności. Słuchasz fragmentu książki. Jest to bardzo ważny cel i realizacja początka dnia. I zastanów się jeszcze nad kolejnymi celami z dnia dzisiejszego. A teraz przejdź do radości z tego, co posiadasz, gdzie jesteś, do radości z małych rzeczy. A tą radość przenieś na wdzięczność. Poczuj wdzięczność i radość za to, gdzie jesteś, kim się otaczasz, za wszystkich ludzi, zarówno tych, którzy dają ci trudne doświadczenia, jak i tych, którzy cię wspierają. Poczuj radość i wdzięczność za powietrze, którym oddychasz. Poczuj radość i wdzięczność za serce, które dla ciebie bije. Poczuj radość i wdzięczność za spokój, który uzyskujesz podczas medytacji. Poczuj radość i wdzięczność za to, że jesteś. Poczuj radość i wdzięczność za życie. Poczuj radość i wdzięczność za przepływ życia, za życie, które tętni w tobie.
Poczuj silne pragnienie życia i poczuj za to radość i wdzięczność. I również poczuj radość i wdzięczność za wodę, którą masz, za posiłki. I wymień również wdzięczność swoją. Popój mniej przez chwilę. Pobądź chwilę z sobą. Jeżeli chcesz, możesz otworzyć oczy, wziąć już swój kubeczek z napojem. Ja również lubię poczuć wdzięczność za ten napój, który posiadam. Im bardziej dostrzegamy to, co posiadamy, tym w naszym życiu jest znacznie lepiej. Im bardziej się koncentrujemy na tych drobnostkach, które już naprawdę mamy, które są dla nas tak zupełnie, zupełnie oczywiste, tym lepiej się dzieje w naszym życiu. Warto jeszcze może chwilkę się zatrzymać i przez 5 zmysłów przejść w uważności. Dotyk, smak, zapach, słuch. Pięknie pachnie. To już była ocena. Pamiętajmy, nie oceniamy podczas treningu uważności. Dajcie znać, czy dzisiejsza medytacja wprowadziła coś nowego w wasze życie. Jeżeli nie zaobserwowaliście czegoś nowego, to warto powtórzyć, bo z pewnością zawsze coś nowego się pojawia. A ja powoli będę przechodził do fragmentu książki. Marek, tkwiąc w pułapce swojego ciała, wypacza obraz całej swojej osoby. Kolejną osobę, której historię chcę tu przedstawić jako doskonały przykład pułapki własnego ciała, jest 50-letnia kobieta o imieniu Bożena. Oczywiście pamiętajcie, imiona i szczegóły są zmienione. Jej postrzeganie siebie jako osoby jest również zniekształcone w wyniku procesu, który tyczy się nas wszystkich. Jest całkowicie naturalny, a mianowicie starzenia się. Bożena pracuje w małej lokalnej telewizji, przygotowuje niesamowite wywiady, które cieszą się ogromną popularnością. Pragnęła, jak sama mówi, własnej małej działalności online, która będzie dostarczać jej wolności i niezależności finansowej, co z kolei mogłoby pozwolić jej na realizację marzeń. Niestety uważa, że nikt nie będzie zainteresowany informacjami podawanymi przez nią, jak sama mówi o sobie do koleżanki z pracy, starą, pomarszczoną kobietę.
Podczas sesji Bożena używa następującego określenia swojej osoby. Bądźmy szczerzy, doskonale wiem, jak wyglądam, jaką jestem starą, pomarszczoną ropuchą. Wiem to. Nikt nie będzie oglądał moich wywiadów. Jeśli tylko odejdę z tej pracy, nigdy już nie znajdę zatrudnienia. Przepraszam za te wyrażenie, lecz chciałem użyć dokładnego określenia, jakie padło z jej ust. Bożena pozostaje w sidłach swojego ciała. Widzi siebie jako osobę, która już nie ma najmniejszych szans na poprawienie swojej pozycji zarówno zawodowej, jak i osobistej. Postrzega się jako zmęczoną, starą kobietę, która do tej pory nie zdołała założyć własnej działalności i uważa, że jest to już niemożliwe, więc już niczego nie osiągnie. Bożena ma ogromne doświadczenie w swojej branży. Jest ona uzdolnioną, miłą, czarującą, jednocześnie bardzo atrakcyjną kobietą. Jednak pomimo tak wielu wspaniałych cech, nie potrafi sama odnaleźć wewnętrznej siły, aby poprawić jakość swojego życia i zacząć realizować własne marzenia, które zapewniłyby jej zarówno satysfakcję zawodową, jak i osobistą. Zarówno Marek, jak i Bożena skorzystaliby na tym ogromnie dużo, jeżeli by tylko podeszli do swoich przekonań odnoszących się do swojego wyglądu w inny sposób. Kolejny etap odbudowy poczucia własnej wartości. Proces, na który nie mamy wpływu. Zwróć uwagę na to, czy przypadkiem nie jesteś również w sidłach tego procesu. Czy przypadkiem nie koncentrujesz się właśnie na swoim wieku w ten sposób, że jest tylko i wyłącznie przekleństwem, które gdzieś zostało rzucone na twoje ciało. Spostrzegasz siebie przez pryzmat swojego ciała, ząb czasu odbił na ciele piętno, no i przez ten pryzmat spoglądasz na resztę swojego życia. Można by powiedzieć więzienie swojego ciała, a zupełnie może być inaczej. Wystarczy tylko spojrzeć na inne, pozytywne cechy swojej osoby, niekoniecznie trzymając się tylko i wyłącznie tej przestrzeni. I tu, jak już wspomniałem wcześniej, warto jest wynotować sobie swoje własne spostrzeżenia na ten temat. Czy tak jest, czy tak nie jest? Jeżeli tak jest, to jakie to są słowa, jaki dialog wewnętrzny w tobie pracuje?
W przypadku Bożeny dość silny, tak? Dość mocno opisuje siebie jako mało atrakcyjną kobietę. Mężczyźni również mają ten sam problem. Tak więc zwróćmy na to uwagę. Czy przypadkiem nie jesteśmy w tego rodzaju sidłach? Czy przypadkiem nie utknęliśmy gdzieś w tej przestrzeni? A można to zmienić. Po to tu jesteśmy. I z pewnością to zrobimy. Ale bardzo ważne jest, to musi być twoje. Tylko ty wiesz, tak, jak siebie określasz. Fajnie jest, jeżeli to jest robione w procesie terapeutycznym. Wtedy inna osoba dostrzeże, jak na siebie patrzysz, jak siebie oceniasz. Jeżeli jednak tego nie możesz zrobić, robimy to teraz tu. Tak? Mógłbym powiedzieć nawet w jakiejś terapii małej grupowej. Zwróć na to uwagę. Jak o sobie myślisz, jeżeli tyczy się to twojego wieku? Zdarza się nawet, że człowiek 25-letni mówi, o kurczę, starość mi doskwiera. 30-latek mówi, do tej pory nic nie osiągnięte, przebimbałem część swojego życia, nic już nie osiągnę. Tak, proces starzenia postępuje, ja muszę iść zgodnie z tym procesem i już się poddam w wieku 30, 35, 40, 50 lat. Oj, bliskie mi to bardzo, ale tu jestem. Dokładnie. Najważniejsze to jest być tu i to zmieniać. Jeżeli jest to bliskie bardzo, to warto to odnotować. Naprawdę jest to bardzo ważne. Przepraszam, jeżeli zbyt często przypominam o notatkach, ale one będą potrzebne w dalszym procesie lub będą po prostu ułatwiać już to. No dobrze. Mamy większość naszego spotkania zrealizowane. Więc teraz czas na to, abyście udostępnili, gdzie tylko możecie, ten materiał, jeżeli przemówił do Was. Jeżeli nie przemówił, to go nie udostępniajcie. Fragment książki, mam nadzieję, dobrze dopasowany do cytatu lub cytat do fragmentu książki. Twoje cele są jak gwiazdy na niebie. Może nie możesz ich dotknąć, może nie możesz tego chwycić w tej chwili jeszcze, ale możesz za tym podążać. Może jeszcze nie możesz dotknąć, chwycić swojego silnego, zdrowego poczucia własnej wartości jeszcze teraz, ale możesz do niego powoli, spokojnie podążać, kierując się tym, co tutaj delikatnie proponuję. Ok, więc czas na maleńką pogawędkę, bo czas dobija do końca. Dajcie znać, co u Was. Ja życzę Wam wspaniałego, cudownego dnia. Pamiętajcie również o tym, że po zakończeniu live też jest przestrzeń na rozmowę, na komentarze. Możecie śmiało pisać w komentarzach jakieś swoje spostrzeżenia, swoje uwagi. Jest to pewnego rodzaju grupa, ktoś zwróci uwagę na to, coś odpowie, coś przekaże, coś doradzi. Taka grupa, która jest pod pewnego rodzaju kontrolą. Tak? Ja staram się czytać większość komentarzy, tak jak widzicie. Może z czasem nie będzie to aż tak możliwe, ale myślę, że będziemy starać się, żeby to było dość zamknięte i sprzyjające środowisko. Życzę Wam wspaniałego, cudownego dnia. Dzisiaj pamiętamy, jest czwartek, czwarteczek, jutro już piątek, weekend się powoli zbliża. Niesamowicie czas idzie do przodu we właściwym dla siebie tempie. Dzień za dniem odbudowujemy poczucie własnej wartości. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Życzę cudownego dnia, mega, mega fajnego dnia i do zobaczenia już jutro. 7 czasu angielskiego, czyli godzina 8 środkowoeuropejskiego. Miłego, wspaniałego dnia. Do zobaczenia. I pamiętajcie również przesłać sobie życzenia. To doskonale pomaga. Miłego dnia składam. Do zobaczenia. Cześć, pa, pa.